Dzień dobry, panie Piotrze. Dzisiaj spotykamy się w Częstochowie, w siedzibie naszego kolejnego diamentowego laureata, Intexpol-Bis. E, witam serdecznie.
Dzień dobry.
E, Panie Piotrze, jesteście polską firmą, która powstała w dwa tysiące siódmym roku e, i aktualnie corem waszej działalności e, to jest projektowanie, budowanie sieci ciepłowniczych, wodociągowych, kanalizacyjnych. E, A jak wyglądały początki dwa tysiące siódmym?
No, początki były jakby trudne, ponieważ yy, zaczynaliśmy od zera, wszystko od zera. Zaczynaliśmy od składu, można powiedzieć, trzyosobowego, jeżeli chodzi o wykonawstwo. Całkiem na początku zajmowaliśmy się tylko projektowaniem od dwa tysiące siódmego roku i tak w miarę sukcesywnie jakby następował e, rozwój firmy. Zaczynaliśmy od takich małych rzeczy, jeszcze wtedy nie zajmowaliśmy się tak głównie, nie specjalizowaliśmy się w sieciach ciepłowniczych, tylko od instalacji w domkach jednorodzinnych, wielorodzinnych, w kamienicach, proste przyłącza. Nie mieliśmy takiego jeszcze rozbudowanego zaplecza sprzętowego, więc też wszystko na wynajmowanym sprzęcie. Mówię, trzy osoby to było takie zatrudnienie początkowe i takie były początki. Później w miarę jakby rozwoju firmy zwiększaliśmy to zaplecze. Podchodziliśmy do coraz to odważniejszych tematów. Cały czas parliśmy, że tak powiem, do przodu. No dzisiaj zatrudniamy trzydzieści dziewięć osób. Dysponujemy już siedmioma koparkami, całym zasobem sprzętowym, wywrotki, samochody, tak?
Własnego Mhm.
Więc już nie musimy nic wynajmować. Robimy już większe zadania, już sieci ciepłownicze nawet średnicy F I sześćset, węzły ciepłownicze mocy trzy i pół megawata, stacje uzdatniania wody. W związku z tym no, ten cały zasób, tak samo w projektowaniu, ta nasza jakby oferta została rozszerzona. Aktualnie w tym roku też zrealizowaliśmy przebudowę sieci ciepłowniczej F I czterysta. Opracowujemy teraz taki projekt sieci ciepłowniczej o średnicy F I siedemset, taki ponad kilometr, więc to już są takie naprawdę większe inwestycje.
Przy
Tak jakbyśmy spojrzeli właśnie wstecz, jak pani zapytała na początki, no to jest diametralny przeskok przez te wszystkie lata, ale to wszystko jakby sukcesywnie następowało małymi kroczkami do przodu.
Okej. E, macie bardzo fajne hasło, em, budujemy z pasją. Skąd w ogóle był pomysł na to, e, żeby realizację pasji, e, m, jakby przełożyć w stronę, e, branży budowlanej?
Y, No pasja w tym przypadku ma jakby dwa podłoża. Jedno takie osobiste moje, ponieważ y, od dziecka jestem, można powiedzieć, wychowany na budowach i na projektach, ponieważ z takiej rodziny y, inżynierów pochodzę. E, Sam przeszedłem, można powiedzieć, wszystkie szczeble, czyli od y, montera sieci, poprzez kierowcę samochodu ciężarowego, mistrza budowy, kierownika budowy, więc wszystkie szczebelki miałem zaliczone, więc wiem, z czym to się je, tak? I to jest taka moja osobista pasja, którą realizuję teraz już y, we własnej firmie. Natomiast y, jeżeli chodzi o hasło budujemy z pasją, to też pracownicy, tak? Mamy cały zespół pracowników, którzy też nie przychodzą tu tylko do pracy, tylko właśnie realizują, rozwijają się i realizują swoje jakby pomysły, swoje możliwości, e, robiąc to, mam nadzieję, z pasją. E, przynajmniej takie mam wrażenie. E, no i e, co jeszcze by można powiedzieć? Budujemy nie tylko po to, żeby zbudować, tak? Wszystkie zadania, które realizujemy, chcemy, żeby po nas zostało jakieś dobre zdanie, e, żeby ktoś nas y, wspomniał, ktoś polecił następnemu klientowi, więc to nie tak, żeby tylko zrobić, by zrobić, tylko dbamy o tą jakość, y, o terminy, o zadowolenie klienta, żeby można było to jakby przełożyć później na takie budowanie y, renomy firmy.
Nie. Samego wizerunku. Mhm.
Tak.
E, wspominał Pan już o realizacjach, ale czy są jakieś takie najbardziej spektakularne, nie wiem, innowacyjne, takich, które, nie wiem, konkurencja, e, no, przygląda się temu i chciałaby wtórować, e, w tym?
To znaczy my nie robimy niczego szczególnego, czego, czego by nie robiło wiele firm w Polsce, tak?
Mhm. Okej.
Zajmujemy się budową głównie tych sieci ciepłowniczych, yy, wodociągowo-kanalizacyjnych. W związku z tym ciężko tutaj znaleźć coś, czym się wyróżniamy. No wielkie firmy, o których się słyszy w Polsce, gdzieś budują jakieś tunele pod y, rzekami, metodami bezwykopowymi, bez y, zaburzenia ruchu w miastach. No my może aż takich spektakularnych inwestycji nie mamy, ale możemy się pochwalić na naszym polu, na naszym małym podwórku takimi inwestycjami jak na przykład e, wymiana, wymiana, czyli demontaż i montaż nowej sieci o średnicy F I sześćset ciepłowniczej w dziesięć dni. siedemdziesiąt metrów, dwa razy po siedemdziesiąt metrów. To jest taki, można powiedzieć, wyczyn, praca na dwie zmiany, jak wyczyn, można powiedzieć, dla takiej firmy mojej wielkości, tak?
Mhm.
Yy, To jest jedna taka inwestycja. Dwa, to też może nie jakoś yy, wyróżniające nas spośród innych, no ale realizujemy już teraz, czego kiedyś nie robiliśmy, gro robót na dużych głębokościach, powiedzmy sieci kanalizacyjne na sześciu metrach, yy, w trudnych warunkach gruntowych, cały czas z napływem wody, więc mamy już takie realizacje za sobą, które kiedyś o takich realizacjach bym nie pomyślał, żeby się na nie jakby rzucić, że tak powiem.
Mhm.
Dzisiaj już przychodzi mi to jakby y, normalnie, że realizujemy takie sieci.
Mm, Gratuluję w takim razie. A proszę powiedzieć, em, czym pan się kieruje e, w zarządzaniu firmą tak na co dzień, dzisiaj?
Tak na co dzień w zarządzaniu firmą y, dążę do takiej stabilizacji. Stabilizacja jest o tyle dla mnie istotna, żeby y, nie myśleć o tym, czy mam co dać pracownikom do zrobienia w przyszłości. W przyszłości nie jakiejś daleko idącej, tylko w najbliższym czasie nawet. Czyli zawsze dążę do tego, żeby było tych zadań przede mną, górka zadań do zrobienia, bo lepiej mieć górkę zadań niż mieć dołek i nie mieć co dać do zrobienia, wysyłać pracowników na jakieś postojowe czy na przymuszone urlopy, prawda? W związku z tym y, to mi daje pewną stabilizację, że mam taki portfel zamówień w przód i pilnuję tego, żeby ten portfel był.
Ciągłość po- pracy jakby dla załogi.
Ciągłość pracy dla załogi.
Mhm.
Druga rzecz, y, płynność finansowa. Też nigdy się nie zdarzyło, żeby pracownicy nie dostali wynagrodzenia na czas. Y, co też jest trudne w tej branży, y, no żeby dotrzymać tej płynności, ponieważ no, branża budowlana jest specyficzną branżą. Y, I to są takie rzeczy, które taka stabilizacja w moim odczuciu daje takie możliwości też rozwojowe właśnie o myśleniu nad przyszłością. Jeżeli jest z czego, no to się inwestuje i w pracowników, no bo jakby na to nie patrzeć, firma to nie yy, sprzęt i szef, tylko firma to pracownicy, tak? Yy, jakby nie było pracowników, to zostaje tylko nazwa.
Cały zespół, tak naprawdę.
Więc yy, taka stabilność na tych różnych jakby polach daje takie możliwości w przód.
Mhm. Poczucie bezpieczeństwa dla pana i dla ludzi, rozumiem.
I poczucie bezpieczeństwa, tak.
Um, proszę mi powiedzieć, co e, według pana w dobie dzisiejszych czasów e, może być gwarantem sukcesu, tak ogólnie? Czy jest coś takiego w ogóle? Bo być może, bo być może nie.
To znaczy w tej branży, w branży budowlanej to jest bardzo nieprzewidywalna rzecz, ponieważ każdy rok jest inny, każde zadanie jest inne i tutaj nie ma czegoś takiego, że odhaczymy ptaszka, że osiągnęliśmy sukces, tak?
Mhm.
My cały czas jesteśmy uzależnieni od sytuacji geopolitycznej w kraju, od rynku pracownika. W związku z tym dla mnie takim sukcesem, który no miło by było osiągnąć, no to właśnie taka Poczucie zaufania od klientów, polecenia innym klientom, dobrego zdania o firmie, o jakości, o pracy. To są takie rzeczy.
Renoma po prostu.
Taka renoma, to, to jeżeli miałbym powiedzieć, że osiągnąłbym sukces, to nie ja sam sobie odhaczyć i powiedzieć, że osiągnąłem sukces, tylko to jednak inni powinni mnie ocenić, yy, no, że idziemy w dobrym kierunku i to byłoby dla mnie takim sukcesem.
Mhm. Mhm. Miarą sukcesu, rozumiem. Panie Piotrze, czy jest jakiś sposób, żeby w dzisiejszych czasach prowadzić firmę bezpieczniej? Czy na coś szczególnego trzeba zwrócić większą uważność, mieć więcej ostrożności?
Znaczy w dzisiejszych czasach, można powiedzieć ogólnie i szczególnie w naszej branży, czyli w tej branży budowlanej, yy, no jest bardzo dużo yy, miejsc, gdzie jest yy, ryzyko, ryzyko na przykład już na etapie kontraktowania jakichś zadań, nieprzewidzenie pewnych sytuacji, które mogą się zdarzyć właśnie podczas realizacji, które mogą mieć później odzwierciedlenie kosztowe. No to jest takie niebezpieczeństwo, na które trzeba szczególnie zwrócić uwagę. Niektóre firmy yy, niejednokrotnie wygrywają różnego rodzaju przetargi właśnie dzięki temu, że niektóre, znaczy dzięki temu, poprzez to, że niektórych rzeczy nie doszacują, nie zauważą, nie przewidzą. My staramy się też przewidywać, też niejednokrotnie nam się zdarza czegoś nie przewidzieć, ale to są takie właśnie ryzykowne sprawy, które no, będą miały później finansowe odzwierciedlenie i to jest takie niebezpieczeństwo, na które trzeba zwrócić uwagę. Druga rzecz, właściwa organizacja pracy, organizacja firmy, organizacja robót, to też ma znaczenie. No i chyba najważniejsze z tego wszystkiego to odpowiedni dobór y, kontrahentów, tak? Ponieważ y, no, jest to związane z pewną wiarygodnością y, finansową, y, z przepływami pieniążków. Y, co z tego, że zrobimy zadanie, za które nie dostaniemy wynagrodzenia albo za które będzie, na które będziemy czekać ileś miesięcy. Firma musi cały czas pracować, musi następować przepływ finansowy w firmie i no to jest najbardziej chyba istotne, odpowiedni dobór yy, kontrahentów.
Kontrahenta. Mhm.
Działa to też ze strony dostawców, którzy też nas niejednokrotnie weryfikują, udzielając nam kredytów, yy, płatności, tak. W związku z tym, no to wszystko są naczynia powiązane.
Rozwiązane. Zawsze pobieracie raporty a propos firmy przed rozpoczęciem współpracy, żeby się czuć bezpiecznie i pewniej, żeby dograć warunki tej współpracy?
Nie zawsze, ale zdarza nam się.
Mhm.
Dlaczego nie zawsze? Ponieważ yy, też gro naszych klientów to już klienci z historią, z którymi współpracujemy wiele lat. Yy, kładziemy nacisk na większe firmy w tej branży, w której pracujemy, czyli w ciepłownictwie, czyli to są głównie przedsiębiorstwa ciepłownicze, tak? Yy, przedsiębiorstwa wodociągowe. No więc z tych instytucji z reguły nie weryfikujemy, ponieważ, ponieważ od lat mamy współpracę sprawdzoną, terminowe płatności.
Sprawdzoną współpracę. Mhm.
Ale zdarzają nam się firmy deweloperskie, firmy budowlane, dla których y, jesteśmy podwykonawcami, firmy drogowe i te firmy y, sobie weryfikujemy.
Pod lupę zawsze. Mhm. E, Nasze badania pokazują, że firmy mm, przychylniej oceniają swojego partnera biznesowego e, z różnymi wyróżnieniami. Nie mówię tutaj tylko i wyłącznie jakby o naszym certyfikacie Rzetelna Firma, e, ale generalnie firmy takie, które gdzieś tam ten dobytek e, nagród, wyróżnień e, mają. Czy, czy pan zaobserwował e, mm, coś takiego e, u siebie w firmie, że na przykład był przychylniej traktowany przez e, m, potencjalnego partnera biznesowego w związku z tym, że gdzieś tam jest certyfikowany jako rzetelny płatnik?
No i tutaj trzeba na to spojrzeć dwojako. Yy, Na pewno certyfikat rzetelności jakby dokłada pewną cegiełkę do budowania tej wiarygodności, uczciwości finansowej czy rzetelności firmy, ale yy, ma to głównie w moim odczuciu zastosowanie przy kliencie indywidualnym, przy właśnie takich firmach, yy, gdzie jesteśmy podwykonawcami, czyli świadczymy usługi dla innych firm podobnych do mnie albo do troszkę większych.
Mhm.
Tutaj może mieć to znaczenie, gdzie jest całkiem inny proces zdobywania tych, yy, tych zamówień, tak? Czyli że ten człowiek przyjdzie do mnie do firmy, zobaczy właśnie na ścianach te certyfikaty, wejdzie na stronę, zobaczy certyfikat, albo gdzie ja składając mu ofertę wplączę gdzieś w tej ofercie, że posiadam taki certyfikat, że otrzymałem certyfikat rzetelności yy, za rok taki, następny i jeszcze następny.
Certyfikat.
To będzie miało wtedy znaczenie. Natomiast jeżeli chodzi o takie przedsiębiorstwa jak właśnie wodociągi, czy no, no większe przedsiębiorstwa, gdzie są też zobligowani do prawa zamówień publicznych i robią te przetargi publiczne, tam ten certyfikat i ta wiarygodność udowodniona tym certyfikatem nie ma znaczenia. W moim odczuciu jest to bolączka od wielu, wielu lat, że jedynym kryterium wyboru takich wykonawców jak ja do takich zadań jest cena. W dalszym ciągu cena, cena i cena. Startuję powiedzmy do przetargu czternastu y, uczestników i z tych czternastu najniższa cena. Nie ma znaczenia ta wiarygodność. Y, sprawdzają zdolność finansową, sprawdzają y, brak zalegania w zusie czy w urzędzie skarbowym.
Yy, sprawdzają referencje, którymi trzeba się wykazać, że realizowaliśmy w ostatnim okresie takie roboty. Yy, Kolejnym problemem z tymi referencjami jest to, że dzisiaj można sobie użyczyć referencje od innego wykonawcy, więc ja nigdy mogłem danych robót nie robić, a mogę udowodnić, że jestem w stanie je zrobić w ten sposób, tak? Więc nie ma tutaj miejsca jak na razie na tą wiarygodność. Właśnie tak, żeby ktoś jeszcze dołożył kryterium poza ceną, gwarancją, które się najczęściej pojawiają, żeby prześwietlić, żeby prześwietlić, yy, daną firmę, no to wtedy może byśmy doszli do tego, że, że, że ta wiarygodność też, yy, taka analizowana przez lata, bo to też nie jest sztuką w jednym roku wykazać wiarygodność.
Jaką <unintelligible> mhm. Ciągłość. Mhm.
Ja jestem uczestnikiem, y, programu Rzetelna Firma od dwa tysiące czternastego roku, czyli mamy już dziesiąty rok.
Mhm. Tak.
I marzyłbym, żeby z tego skorzystać w ten sposób, żeby ktoś na to popatrzył właśnie jako na historię uczestnictwa, a nie na jednorazowy wyskok.
<unintelligible> Mhm, rozumiem. E, a proszę mi powiedzieć, czy prowadząc firmę w dzisiejszych czasach jest, e, łatwo utrzymać rzetelność, głównie rzete- rzetelność płatniczą, a już w ogóle, e, rzetelność płatniczą w branży budowlanej? Zaznaczył Pan już parę razy, że branża budowlana do łatwych nie należy i pewnie też należeć nie będzie. No i jak, jak tego dokonać tak naprawdę?
Nie jest łatwo. Yy, branża budowlana mm, nie jest łatwa dla utrzymania rzetelności, a tym bardziej, jeszcze bardziej taka, yy, wyspecyfikowana branża, yy, w której my pracujemy, czyli budowa sieci ciepłowniczych, bo tym się najbardziej specjalizujemy. Dlaczego? Yy, główne realizacje przypadają na okresy pozagrzewcze, czyli od maja do września. To jest taki okres, gdzie my naprawdę mamy co robić od rana do wieczora. Yy, cały rok wygląda mniej więcej w ten sposób, że z początku roku się wszystko projektuje, zamawia, kontraktuje, czyli zamraża się własne środki finansowe.
Mhm.
E, Budowlanka, e, jakby, e, rozliczenie robót budowlanych z reguły polega na tym, że trzeba wbudować materiał, zrobić jakiś element robót, za który dopiero dostanie się jakieś pieniążki. Więc jeżeli przeanalizujemy rok, że, y, pracę w mojej branży zaczynamy od maja, a wszystko muszę przygotować jeszcze wcześniej, to ja te pieniądze tak naprawdę zobaczę dopiero we wrześniu.
Okej.
Można powiedzieć.
Mhm.
Więc, y, większość roku, y, finansuje się, y, jakby takie zadania i dopiero na koniec otrzymuje się te, w-, to, to wynagrodzenie, można powiedzieć, w pełnym stopniu, gdzie za chwilkę zaczyna się kolejny rok i znowu w kółko to samo, tak?
Cierpliwości troszkę. Mhm. Mhm.
Yy, I teraz wracam do rzetelności płatniczej, gdzie w całym tym przebiegu tego roku trzeba kupować materiał, trzeba płacić za ten materiał naszym dostawcom, w stosunku do których ja chciałbym być rzetelny.
Mhm.
No i kontrahenci też muszą mnie płacić, a płacą mi dopiero za coś, co już jest naprawdę u nich wbudowane, a nie za to, co leży na magazynie. W związku z tym tu jest ta specyfika tej branży i, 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 i taki ciężar przerzucony na, no, na przedsiębiorcę.
Czyli na, najpierw jakby z początkiem roku planowanie, projektowanie, działanie i później oczekiwanie tak naprawdę na wynagrodzenie.
Tak, i w tym planowaniu na początku roku trzeba jeszcze wszystko kupić, trzeba już mieć materiał, ponieważ jeżeli już mamy przystępować do prac od maja, to już musimy mieć ten materiał i mieć z czego robić.
Zamrozić pieniądze. Mhm.
Z czego robić, kim robić i czym robić. O, ja zawsze tak mówię.
Rozumiem. No to jakie plany na przyszły rok, e, dla, dla Państwa firmy?
Przyszły rok będzie powtórzeniem, jeżeli chodzi o zakres działalności tego, co robimy dotychczas.
Mhm.
Znowu zaczynamy już teraz jak najbardziej walczyć o tematy przyszłoroczne, bo takie przejście z roku dwadzieścia cztery na dwadzieścia pięć już można powiedzieć mamy zapewnione. Tak jak mówię, ta górka zawsze musi być przed nami. Natomiast już walczymy o portfel zamówień na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Zarówno w projektowaniu, jak i w wykonawstwie. W projektowaniu już mamy przed sobą właśnie takie duże projekty przewidziane, które będziemy realizować.
Trzymamy kciuki.
I w wykonawstwie już też nam się jakby nakreślają, że tak powiem, yy, przyszłoroczne tematy.
My trzymamy kciuki i mamy nadzieję, że widzimy się w przyszłym roku też na gali Rzetelnej Firmy, y, na której jesteście już kolejny rok z rzędu. I wszystkiego dobrego. Bardzo dziękuję.
Dziękuję. Myślę, że na pewno się spotkamy.
Super, dziękujemy.
Jesteśmy na jednej z naszych aktualnych realizacji, czyli węzeł ciepłowniczy na potrzeby podgrzewania murawy boiska treningowego stadionu Rakowa w Częstochowie.